Witam bardzo w kolejnym odcinku z gry Counter-Strike jeden sześć. Jesteśmy na serwerze. No właśnie, piękny mod. Mm, cudowny wręcz, bym śmiał powiedzieć. E, witamy na GunGame'ie. Kurczę, kiedyś pamiętam dużo się grało w GunGame'y. Na czym to polega, raczej każdy wie, po prostu biegamy sobie po mapie, tak jak tutaj, no i mamy ewolucję broni. Broń nam ewoluuje po zabiciu odpowiedniej ilości osób. Na końcu oczywiście ten, kto będzie miał najlepszą broń, dostaje tak zwaną złotą kosę i jego zadaniem jest zabić ludzi z tej złotej kosy i chociaż jedną osobę. Na dole mamy chód, ile nam zostało do, do ewolucji dalej danej broni. W tym przypadku mając U S P zostało nam jeszcze jedną osobę zabić. Rzadko się zdarzy, naprawdę dużo w to gram, ale rzadko się zdarzy, że, że wygrywałem tego śmiesznego GunGame'a, no wiecie. Jestem Bobem, no nie? Nie ukrywajmy. Jeżeli trafimy kogoś kosą, to nie, znika mu ewolucja e, broni. I cofa się tak jakby o jeden level wstecz. Kurde, myślałem, że mnie z kosy załatwił. Ej, oni w sumie z kosy biegają. Ale to <laughs> zbobiłem. E, GunGame to ogólnie fajny mod. Jest to oczywiście... Obecnie jesteśmy na serwerze fragujemy kropka com. E, nie wiem, chyba wydaje mi się, że dużo GunGame'ów u nas w Polsce nie ma obecnie, ale pewności no to mówię, wam nie dam, by... Gdyż no... Niby krążę po tych serwerach, aczkolwiek... Yy, pff, no tak średnio bym powiedział, tak średnio. Bardziej właśnie jailbreak i tego F F A jakieś. Dobra, tutaj słyszymy, że ktoś ma pompę. Strasznie lubię grać z pompy. Ale mi wleciał przed maskę, nawet go nie widziałem. Mm. Nie wiem, co tutaj daje V I P, może któregoś dnia to sprawdzimy. Tutaj mamy V I P-a. Dobra, poczekajcie. Jeżeli widzą kosy, to no nie chcą iść na kosy, ale jak trzeba, to biegają po całej mapie z kosą, to są ludzie. E, najgorsza rzecz, jaką można robić, to jest kampić. Kampić na respie przeciwników. Dobra, uratowałem komuś odbytnicę. I nawet mi nie podziękowali. Uważam, że GunGame to jest gra, w której musisz y, biegać po całej mapie, no nie? Nieważne co się dzieje, twoim obowiązkiem jest bieganie po całej mapie. Dobra, mamy pompę. Z pompy trzeba na blisko. Dobra. Przeszliśmy szybko ewolucję pompy, więc nie jest źle. Yy, teraz tą drugą. Czekajcie. Dobra, jeszcze, jeszcze dwóch. Ole mi wleciał. P dziewięćdziesiąt, broń, której nie znoszę, gdyż Power nie uczy z niej strzelać, ale mi to nie idzie, bo no trzeba biegać i strzelać tak naprawdę. A to no idzie mi dosyć kiepsko. Wyobraźcie sobie teraz mieć double jumpa na GunGame'ie, to by było ciekawe. Ale mamy... Co to są za ściny? Czyżby mi aż tak ping podskoczył? Matko. Tak mi się zbugował. Nie zabiłem. Co jest?
Wiartara. Najsik, najsik. Czemu? No co jest? Patrzcie, nie mogę nikogo co zabić teraz z tej głupiej pompy. Giń, chłopie. Dwa amo. Dobra. Wiartara. To jest broń, to jest broń dla prawdziwych szeryfów. Czekajcie. Dobra, i cofnęło mu się teraz yy, temu V I P-owi, cofnął się, cofnęła się broń, czyli teraz jeżeli miał Digla, to będzie miał z powrotem tam poprzedni model broni, się model, poprzednią broń. Aha, amo, amo! Chciałem z kosy, ale zatrzymałem się w miejscu, nie wiem dlaczego nawet. Dobra, mogłem wyżej strzelać. GunGame dosyć fajny mod. Szkoda tylko, widzę, że tutaj ogólnie gra sporo ludzi. Czekajcie. Kurde, musiał go ochronić. A jeszcze bym mu wbił się tam. Najgorsze co jest w GunGame'ie? Nie zabiłem go! Eee, najgorsze w GunGame'ie jest kampienie. Patrzcie. No co jest? Ej, no nie ratuj go, kurze. Bo zdarzają się ludzie, którzy wbiją na respa przeciwnej drużyny. Gosiu, masz poziom A W P, co jest? Eee, no i co wtedy jest? No i wtedy jest jedna wielk-, jeden wielki śmiech na sali, jak ja to mówię. Dlaczego? Gdyż, no... Kampisz sobie, siedzisz, nic nie robisz. No i tak naprawdę weź cokolwiek, wychodząc z respa od razu giniesz. Tam ochrona na początku nie jest aż, niewiele aż tak daje. Dobra. Wreszcie ewolucja. Teraz dwóch trzeba zabić tutaj z y, M P-czki. No co jest? Widzę, dopiero było mniej osób, no nie? Także troszeczkę inaczej się grało, naprawdę. E, teraz wbiło bardzo wiele dzieci, no i w sumie bardzo dobrze, bo fajnie się gra. Tylko że mapa mogłaby być troszeczkę większa. Dobra. Ump. Co ja mam za lagi? To mnie interesuje. Skąd te klatki? O, gościu miał granatę w ogóle. Ciekawe skąd. Może jakoś V I P dostaje, czy coś. Potem sobie poczytam, co do ogólnie daje V I P na GunGame'ie. Ale dostałem w blachę. Kolejny granat. A! Dobra, bo... Może jest etap na granaty. Dobra, i teraz mamy P dziewięćdziesiąt. Broń bardzo ciężka dla mnie.
Teraz jest bieganie i ładowanie. A z M P pięć taka amunicja szybko spindala, że to jest no tragedia wręcz. Dziękujemy. Będzie jakaś tam ilość fragów, nie mówię, że duża, koniecznie, ale jakaś tam będzie na pewno. Niech któryś ma skaucika. Tam już ganiają się złotą kosą, czyli możliwe, że ktoś ma złotą kosę. Jak już wspominałem, albo i nie. Jak masz złotą kosę, no to musisz zabić chociaż jedną osobę z kosy, aby wygrać. Dobra. Galil. No i leżę. Brzydko kampiąc na respie. Dobra. Ale dostałem przez szybę. O, i no i wlecieli do nas na respa. No i teraz zaczyna się tutaj ciekawa, ciekawa rozgrywka. Ale dostałem. Halo, z czego? Ten się skampił za drzewem. Za drewnochronem. V I P nie niszczy. No kurwa, chciałem mu kosę zasadzić. Nie wiem, czemu mam jakiś problem z sensem ostatnio. Bawiłem się troszeczkę ustawieniami. No i zle mi... No i ten kampi. <laughs> Jak przypadkiem to było. Dobra. Plus dziesięć H P za zabicie. Jeszcze jedno i ewolucja broni. Za drzewkiem się schował. No ładnie, ładnie. Ej, w sumie będzie krótki odcinek. Tak naprawdę teraz krótki na... na powrót. Po prostu na... na rozbicie mojego legactwa. Skaucik. No scope ze skaucika. No i gościu wygrał, także no gratulujemy bardzo dla osoby wygranej. E, osobą wygraną w tym przypadku był Apostazja. Chyba że, czekajcie, osiem minutek. Dobra, zagrajmy jeszcze jedną e, mapkę. Mm, wiecie, krótka mapa to się opłaca troszeczkę. Można sobie pod te dziesięć minut naciągnąć. Niestety, posiadam jeden problem, jeżeli chodzi o nagrywanie. O, tą mapę nie wiem czemu tak nie lubię, że szok. Ona niby jest szeroka, znaczy szeroka, no jest spora, no ale tu masz tyle tych śmiesznych przejść. Ten, co wchodzi i cofa. Yy... Doda, okej. Yy... Tak, doda. Mm. Co miałem powiedzieć? Yy... Miałem powiedzieć, że... Że, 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 że mam o, tak, o tyle problem z nagrywaniem C S A jeden sześć, że zazwyczaj gram osiemset na sześćset i to na rozciągniętym obrazie. Niestety, tu się pojawia problem, którego nie mogę pominąć, gdyż obecnie chcę to przechwytywać. Muszę sobie zmniejszać na no... No popatrzcie, co to jest w ogóle za, za rozdziałka, tak? Yy, co to ma być? No i niestety Yy, pu, pu, pu. No i niestety jest to tyle zbieżne, że jestem przyzwyczajony do tych nisko rozdzielczo-, niskich rozdzielczości, ale szerokich modeli. W tym przypadku nie mogę mieć tego, mam strasznie wąskie, wysokie modele. Oczywiście wy to może widzicie inaczej, bo w O B S-ie mam troszeczkę rozciągnięty obraz. Nie ukrywajmy. I to jest właśnie to, kampienie. Patrzcie, schowa się taki za kurwa skrzynką, jebaniec. No i zrób tu coś innego, niż zraszuj go. Patrzcie. Won z kampuszki. Mówię, jak można, to można się schować, tak? Ale no jak raszujesz, to raszuj, na tym polega GunGame. Ewolucja broni, panie. Walisz do przodu. Dobra, to było przypadkiem, misklik taki. Miło by było. <laughs> Ej, ale to nie siada, co jest? Za pięćdziesiąt pięć dostał? Nice. Szkoda, że nie siadło w banie, czy coś. No i patrzcie, teraz mamy taką sytuację, w której zabiłeś i trzeba uciekać. Ajajaj. I oni, patrz, i, patrzcie, i oni sobie skampią tu za skrzynką, tak? I tak mogą siedzieć całą mapę. Bez przerwy. To nie jest śmieszne? No i patrzcie. Nie da się tak? Da się. Tylko po co? Na to polega GunGame, że biegasz, kurwa, w nich jak w stado, kurwa. Antylop. Wiadomo. Jak trzeba kucnąć, to kucasz. I tyle. Ale no nie, nie kampisz za skrzynką, czy tak jak ten, za murkiem, bo tak. Bo liczysz na fragi. Dobra. Ten już się nie nacieszy. Patrzcie, i znowu kampienie. Chociaż on to robi reloada, to dobra, wybaczmy mu to. Ale no nic poza tym, tak? Podoba mi się strasznie ogólnie na tym serwerze ten chód. Ole, dostałem po trąbie. Patrzcie, i chłop ma teraz ewolucję, jak Pokémon jebany. Dobra. Teraz by się przydało... To powinno być tak, że jak kampisz, to masz nagle brak ewolucji, czyli że na przykład ci się cofa. Ciekawe, czy jest w ogóle taka możliwość dodania tego do... do tego moda. Ale fajnie by było, no nie? Dobra, pompa. No i teraz pompa na tej mapie to jest dla mnie tragedia. Nic, nic nie idzie. O!
<laughs> Nie mogę z tym! To jest takie... Dla mnie tragedią jest ta pompa. I tyle. Dobra, raz. Żeby to chociaż było jeszcze... O, to tyle jego pompa, co on strzela nią szybko. Dobra, mamy już chłopa z, z tym śmiesznym... No. Ump. Ale... No jest różnica, tak? No i teraz przekampmy sobie całą mapę tutaj, no nie? Chociaż, nie, to nie idzie w parze ze mną, kurza twarz. Trzeba raszować. Na dziko. Ale pompa ma naprawdę niesamowity rodzaj. jeden sześć, te, w jeden sześć w go mi się wydaje, że takiego aż nie ma. Ile jeszcze? Jeszcze dwóch. Dobra, ewolucja. Na Wiartarę. Tam jest. Przyczajony tygrys, kurwa. Ukryty smok. Jebany. No. <clears throat> Dobra. Tu. <laughs> Ale ta wiertara śmiesznie strzela, naprawdę. Nie dziwię się, że mało osób z nią gra w jeden sześć. Czekajcie, on by gdzieś tutaj. Ale zakaczem! Nie. Tak, zakaczem. Dobra, mak. Moja ulubiona broń w jeden sześć. Tak śmiesznie strzela. Chociaż go też się bardzo ulubię. Powód? No, mak jest prostą bronią. Taką malutką, tanią. Aha, plecy mi zrobił, fajnie. Tutaj gdzieś, tak? No i teraz będzie kampił. I kurwa da się ewoluować? Da się. Jebany kurwa Pokémon. I weź się nie zdenerwuj, no nie? Rage quickly. No i tego za skrzynką by trzeba było. Bo to no... Kolejny. I co? I oni sobie ustaną. Dobra, ump. Tutaj widzę, że ktoś mnie zniósł ładnie. No dobra, no i teraz co? Dobra, P dziewięćdziesiąt, no i P dziewięćdziesiąt do raszu jest, tak? Tak. Znaczy, przepraszam, no tak par mnie tłumaczył. Jeżeli ktoś jest fanem P dziewięćdziesiąt, to przepraszam, ale no... Tak mnie Power uczy, że P dziewięćdziesiąt jest tylko i wyłącznie do raszowania, do niczego innego. Ale dostałem. Ten z P dziewięćdziesiąt tu skampił, co on tu robił? Dobra, wychyliłem się temu zakaczowi.
Wychyl się. Please. Ze skauta ma już. Tak, ze skautów. Okej, no to teraz będzie ciekawie. Tutaj. Za tą skrzyneczką. W dupę wsadź tego skauta. Ze skauta powinny być ten, brak skopów, no i że walisz bez no scope'a. To by było coś. Wyzwanie. A nie tak jak oni naprawdę ustaną za tymi skrzynkami. Uratowałem któremuś dupsko. Oni ustaną za tymi skrzynkami, no i strzelają. No nie z tego skauta. To, to, no to jest bezsens. Ile? Jeszcze jeden, okej. I będzie chyba akacz. Okej, akacz. Dobra. Jeszcze jeden. Co on ma? A W P, tak? Nie. Tam jest. Dobra. Ale skampiony! Ej, tego się no tu nie spodziewałem. To było klas. Dobra, i teraz skaucik. No i ze skauta wiadome. Minus siedemdziesiąt sześć chłop dostał, co jest? Kurde, to jest... Ale to ciężko bez skampienia. Ale właśnie na tym to powinno polegać, tak? Według mnie. No i ten za W P przykam-, przyczajony tygrys. A czekajcie. Dobra, ja nie trafię. Nie, no to... Ze skauta to nie ma co nawet. Z zoomem walić. Patrzcie. No scope. I tak powinno być, że grać no scope'y. Kurwa. Dobra. Nie ma kampienia, pany. To jest brak szacunku do kolegów z serwera. Według mnie. A W P, jak zwykle, oczywiście. Teraz by się przydał ee, moment z granatem. Potem chyba będzie kosa, także tutaj kolegę by się przydało zabić z kosą. Albo nie dać się mu zabić. To by było najważniejsze.
No i patrzcie, już któryś tam ma z kolei. No i co to ma być? Co to ma być? Chłopaku. Wypierdzielaj z tą, z tamtych skrzynek, ludzie. I o ile naprawdę, ja wiem, że dużo narzekam, naprawdę dużo i dużo rzucam bluzgów. No aczkolwiek, no, szanujmy się, no, szanujmy się, tak. Małe mapy i na małych mapach jeszcze przykampić, to jest naprawdę... To jest tak jak zabijać awka z kosy, no. Brak szacunku, brak szacunku, po prostu i plama na honorze. Dobra. Ule, dostałem! A, dobra, zabij. No cóż, a ja dziękuję bardzo za oglądanie. Oczywiście zapraszam na serwer, jeżeli ktoś będzie chciał, fragujemy kropka com, GunGame. No i cóż, no i tyle w temacie. Cześć. Ale miło sobie pograć w GunGame'a.